Cześć, jak się masz? W tym filmie dzielimy się pomysłami na spędzanie dobrego czasu z nastolatkiem. Nawet jeśli twoje dziecko jest już trochę starsze, nadal istnieje wiele sposobów, aby cieszyć się wspólnie spędzanym czasem i budować pozytywne i pełne zaufania relacje. I choć okres nastoletni może być czasem trudny do przejścia, zarówno dla rodziców, jak i dla dzieci, to bardzo ważne jest, aby kontynuować budowanie więzi. Oto 5 wskazówek, dzięki którym pokażesz, że interesujesz się swoim nastolatkiem i sprawisz, że poczuje się on doceniony i dowartościowany. Krok pierwszy. Rób to każdego dnia. Staraj się codziennie spędzać czas ze swoim nastoletnim dzieckiem, kiedy nie rozpraszają cię inni, telewizor czy telefon. Niech to stanie się częścią waszej rutyny. Róbcie to o tej samej porze każdego dnia. Krok drugi. Pozwól nastolatkowi wybrać aktywność. Zwiększ pewność siebie nastolatka, pozwalając mu decydować o tym, jak spędzicie razem czas. Słuchanie ich odpowiedzi pokazuje, że ci na nich zależy. Niezależnie od tego, czy chodzi o sport, muzykę czy filmy, porozmawiaj ze swoim nastolatkiem o rzeczach, które naprawdę ich interesują. Krok trzeci. Zwracaj uwagę na swojego nastolatka. Podczas rozmowy utrzymuj z nim kontakt wzrokowy, a kiedy coś mówi, upewnij się, że wie, że go słuchasz. Akceptuj to, co mówi, bez oceniania i staraj się spojrzeć na sprawy z jego punktu widzenia. Krok czwarty. Okazywanie wsparcia. Aby upewnić się, że nastolatek czuje się zrozumiany, przeformułuj to, co właśnie powiedział. Na przykład możesz powiedzieć: tak, widzę, że jest to dla ciebie trudne, zabawne, frustrujące, ekscytujące. Krok piąty. Baw się dobrze. Wspólne spędzanie czasu powinno być przyjemne dla was obojga. Może się nawet okazać, że po rozmowie z nastolatkiem poczujesz się mniej zestresowany. Pamiętaj, że wspólnie spędzony czas jest jednym z największych darów w życiu. Mamy nadzieję, że te wskazówki dostarczą Ci wielu pomysłów na to, jak każdego dnia poświęcić kilka minut na zacieśnianie więzi z nastolatkiem, nawet jeśli jesteś bardzo zajęty.